Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek wtorkowy, ostatni w tym roku, poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek krótkie podsumowanie wczorajszej sesji na Wall Street, a sesja była to kolejna sesja spadkowa na amerykańskim rynku. Ta końcówka roku zdecydowanie nie należy do najlepszych, pomimo że historycznie jest to dobry okres dla amerykańskiej giełdy, dla amerykańskich inwestorów, to jednak w tym roku końcówka grudnia nie należy do udanych. Wczoraj ponownie całkiem solidne spadki na głównych amerykańskich indeksów. Dow Jones stracił 0,97%, S&P 500 spadł o 1,07%, a Nasdaq stracił 1,19%. Słaba sesja poniedziałkowa, przed nami sesja wtorkowa, ostatnia w tym roku. No i sytuacja na rynku kontraktów terminowych sugeruje, że będziemy obserwować lekkie odbicie, odrabianie strat podczas dzisiejszej sesji. Kontrakty na Dow Jones zyskują 0,30%, kontrakty na S&P 500 rosną o 0,35%. Ostatnia sesja w tym roku na wielu rynkach, na wiele, wiele giełd jest dzisiaj zamkniętych. Między innymi u nas polska giełda jest zamknięta, nie ma dzisiaj sesji, ale też nie ma sesji w Niemczech, Szwecji, Norwegii, Szwajcarii czy też Japonii. Na wielu rynkach też dzisiaj na kilku sesje są skrócone, między innymi sesje są skrócone w Wielkiej Brytanii oraz Francji, gdzie akurat dzisiaj obserwujemy umiarkowane wzrosty na tych rynkach. FTSE 100 i CAC 40 odnotowują lekkie wzrosty o około 0,60%, sugerując, że dla inwestorów z Wielkiej Brytanii i Francji ten rok zakończy się pozytywnym akcentem. Nie będziemy dzisiaj się tutaj rozwodzić specjalnie nad kalendarium makroekonomicznym, bo nic tak naprawdę szczególnego w kalendarium makroekonomicznym dzisiaj nie mamy. Brak jakichś istotnych publikacji i myślę, że możemy przejść już szybko do spółek, które na dzisiaj dla Was przygotowałem. I pierwsza spółka to Boeing. Akcje Boeinga spadły wczoraj o ponad 2%. Południowo-koreański rząd zlecił przeprowadzenie inspekcji wszystkich samolotów Boeinga 737-800. Jest to model, który w ostatni weekend uczestniczył w śmiertelnej katastrofie linii lotniczych Jeju Air. W tragedii zginęło 179 osób ze 181, które leciały na pokładzie samolotu. Samolot wylądował bez prawidłowo wysuniętego podwozia, zjechał z pasa startowego i uderzył w ścianę, stając momentalnie w płomieniach. Przed incydentem pilot samolotu zawiadamiał wieżę kontrolną o zderzeniu z ptakiem. Trwa śledztwo, które ma ustalić przyczyny tej katastrofy.
Eksperci z branży lotniczej uważają jednak, że jest mało prawdopodobne, aby przyczyną tragedii była wada konstrukcyjna samolotu. Koreańskie media donoszą natomiast, że wczoraj kolejny samolot Boeinga z floty Jeju Air zawrócił na lotnisko krótko po starcie i to właśnie ze względu na wykrycie problemów z podwoziem. Kolejna spółka na dzisiaj, Archer Daniels Midland. Jeden z akcjonariuszy Archer Daniels Midland apeluje o rezygnację obecnego dyrektora generalnego spółki, gdyż nie poinformował on jasno inwestorów o problemach z wewnętrznymi procedurami księgowymi, które doprowadziły do wszczęcia dochodzenia. Hartwig Fuchs pisze, że ADM było w tym roku najgorszą spółką z jego portfela i oskarża o to CEO Juana Luciano. ADM było zmuszone dokonać korekty raportów finansowych z wielu lat po odkryciu, że sprzedaż między segmentem żywieniowym a innymi jednostkami spółki nie była prawidłowo rejestrowana. ADM obcięło prognozę zysku na 2024 rok, a jednym z powodów były właśnie wewnętrzne problemy operacyjne. Według doniesień federalni prowadzą teraz dochodzenie w spółce odnośnie potencjalnego popełnienia przestępstw finansowych. Inwestorzy są niezadowoleni, że CEO od kilku miesięcy nie potrafi rozwiać wątpliwości odnośnie wspomnianego incydentu. Akcje ADM w tym roku spadły już o ponad 30%. I ostatnia spółka na dzisiaj, Xpeng. Chiński producent pojazdów elektrycznych planuje zwiększyć zatrudnienie w przyszłym roku. CEO He Xiaopeng poinformował, że spółka zatrudni w 2025 roku ponad 6 tysięcy nowych pracowników. Dyrektor spodziewa się, że konkurencja na rynku aut elektrycznych będzie jeszcze bardziej zacięta w nadchodzącym roku, przede wszystkim pod względem cenowym. Chińscy producenci zyskują coraz większą przewagę nad zachodnimi rywalami. Xpeng działa już w 30 krajach, a w przyszłym roku chce być obecny na ponad 60 rynkach. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę szczęśliwego nowego roku i zapraszam na kolejne odcinki.